Hejka, hej wszyscy, witajcie na moim kanale Patrycja S. Dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, robimy Q and A! E, dzisiaj rano zadałam wam pytanie na Instagramie, żeby mi e, zadawać pytanka na Q and A, które dzisiaj będę robić. I dużo z was odpowiedziało, zadało mi pytania. Tutaj sobie zrobiłam listę na mamy telefonie i zaraz na nie będę wszystkie odpowiadać. W sumie nawet nie wiem, ile pytań mamy. Chyba około piętnaście. A więc, um, a więc, a więc, a więc to, to, to. <laughs> Mam nadzieję, że wam ten filmik się spodoba. Nie zapomnijcie o dużej łapce w górę, o subskrypcji, o komentarzu, bo odczytuję, odpisuję na wszystkie i bez przedłużania zaczynajmy. Okej, kochani, a więc pierwsze pytanko. Jakich kolorów najczęściej używasz do powiek? Um, ja jak robię makijaż, to e, nie maluję nigdy powiek, zawsze tylko robię brwi, błyszczyk, bronzer, concealer, maskara i to wszystko. O, i highlighter. Highlighter też lubię. Um, ale jak już używam kolor do powiek, um, cień, cień do powiek, tak się mówi, e, to właśnie używam z e, Revolution. Lubię takie e, nudy, nude, nude chyba się mówi, takie kolory bron-, brązowe, takie bardzo delikatne. Um, lubię też rose gold. Nie lubię żadnych takich błękitnych, różowych, e, nawet złotych nie lubię. <laughs> Po prostu lubię bardzo takie stonowane, można powiedzieć. Następnie pytanie, co tam? <laughs> Um, dziękuję za takie fajne pytanie. E, u mnie wszystko ok. E, czekam, aż ta kwarantanna się skończy, aż em, wirus minie i wszystko wróci do normalności. Em, nigdy nie wiedziałam, że to powiem, ale tęsknię za szkołą. <laughs> Znaczy nie, przeważnie jak mamy ferie, to też tęsknię za szkołą, ale teraz naprawdę już się nie mogę doczekać, aż wrócimy. Em, I co? I, i tak to, to, to samo robię codziennie, czyli wstaję, odrabiam lekcje, oglądam filmy, nagrywam filmy, zajmuję się YouTube'em, idę spać. Też pomagam w domu czasami. <laughs> Szykuję się i to wszystko, więc nic ciekawego. Następne. Chciałabyś, chciałabyś polecieć do Hiszpanii. Um, ja już byłam w Hiszpanii, byłam na Lanzarote i, na, i w Teneryfie. Byłam w Lanzarote i w Teneryfie. E, byłam... I to chyba wszystko z Hiszpanii. Um, ogólnie e, ja bardzo lubię Hiszpanię, uwielbiam tam spędzać wakacje. Um, wcześniej, dosłownie jeszcze rok temu, myślałam o uniwers- uniwersytecie, <laughs> chciałam powiedzieć po angielsku, o uniwersytecie w Hiszpanii. Um, Ale jakoś to mi minęło, a więc żyć raczej nie, ale na wakacje jak najbardziej. Um, czy masz TikToka? Tak, mam TikToka. <laughs> E, wszystkie linki do moich e, social media są w opisie. Um, mam TikToka, Instagrama, Facebooka. Zastanawiam się nad założeniem Twittera, um, ale jeszcze nie wiem, zobaczymy. TikToka mam, TikToka też, dużo filmików daję na mojego Insta. Um, ogólnie jestem obsessed z TikTokiem, nie ma dnia bez TikToka. <laughs> Następne pytanie. Długo zastanawiałaś się przed założeniem kanału, czy to był raczej spontaniczny pomysł? Um, to nie było tak, że się zastanawiałam, planowałam. Ja <laughs> od bardzo, bardzo dawna e, chciałam coś robić z YouTube'em. E, zawsze oglądałam innych vlogerów, inne, innych YouTuberów i bardzo mi się marzyło takie coś. Um, nigdy jakby się nad tym nie zastanawiałam przedtem, po prostu wzięłam jeszcze kamerę starą, taką od rodziców i zaczęłam vlogować. Mama mi to chyba wczoraj pokazywała. Um, to był, <laughs> to, to było, to był po prostu, um, nigdy nie wyszło poza kamerkę, zostało tam, nawet o tym zapomniałam. I to można powiedzieć, to chyba było tak cztery lata temu, e, ale nigdy tego tak nie zrobiłam na serio. I w końcu w te wakacje, no, przerwałam taniec przez to, że szłam do trzeciego roku i jest dużo nauki, a po prostu nie chciałam nie mieć hobby i postanowiłam, że zacznę YouTube'a. <laughs> I to była mega, mega decyzja. Bardzo się cieszę, że coś takiego zaczęłam. E, nie żałuję nic. Następne pytanie. Ehm, jakie apki na telefonie najczęściej używasz? E, teraz TikTok. <laughs> e, TikTok, Instagram, Snapchat, YouTube. E, dosłownie nie mam żadnych gier na telefonie, ponieważ nie mam pamięci. <laughs> um, jedyne właśnie social media, to jedyne apki, które używam, to social media. Chyba że o czymś zapominam, ale, ale najbardziej Instagram, TikTok, Snapchat, YouTube. Um, następne plany na wakacje. Czy mam jakieś plany na wakacje? E, mamy w planach polecieć do Polski. Jeżeli się uda, jeżeli wirus minie. Oczywiście y, nic nie wiadomo o tym, kiedy to minie, a więc trzymamy kciuki, że to minie do wakacji, bo nie byłam w Polsce od dwóch lat i bardzo się stęskniłam, a więc bardzo, bardzo, bardzo bym <laughs> chciała polecieć. Um, I to na tyle z wyjazdu. W ogóle mam dużo planów tutaj ze swoimi znajomymi. Chcemy y, chodzić na plażę, chcemy pojechać do Tayto Park. To jest... Chciałam porównać do Energylandii, ale Energylandia jest sto razy większa <laughs> od Tayto Parku. Um, po prostu mamy dużo planów tutaj na różne atrakcje, chociaż w Irlandii nie ma aż tak dużo. E, ale największe plany na wakacje to właśnie było e, polecenie, po wylecenie? Pole, polecieć do Polski. Następne pytanie. Ulubione miejsce na wakacje. Ulubione miejsce na wakacje to pewnie Polska. E, przez to, że nie mieszkam w Polsce um, i przez ten rok, co minie, po prostu y, się natęsknię za rodziną, za znajomymi i wtedy te wakacje bardzo ekscytują. Oczywiście też bardzo lubię jeździć w ciepłe kraje, um, ale jednak zawsze Polska się najbardziej wspomina. <laughs> Nas, a, a w ogóle um, jeszcze bym chciała polecieć do Stanów na wakacje albo w ogóle um, może na studia, a więc, a więc może mi ta odpowiedź się zmienić za kilka lat. <laughs> Następne pytanie. E, w jakiej klasie teraz jesteś? E, ja chodzę do trzeciej klasy. Zaraz będę w T Y. Nie wiem, jak to jest w Polsce. Um, za bardzo się nie orientuję, ale tutaj do podstawówki się chodzi sześć lat i potem się idzie do secondary school i w secondary school też się jest sześć lat, można być pięć, jeżeli się nie robi T Y. Um, I ja teraz jestem w trzeciej. Teraz będę miała maturę dla juniora, jeżeli znowu wirus minie, um, <laughs> wirus minie <laughs> i, i się odbędą te egzaminy. Następne pytanie. E, jak długo nagrywasz? Nie wiem, ile to jest miesięcy, ale od wakacji. Zacząłem mój pierwszy filmik, to chyba było przygotowanie na wakacje. Nie pamiętam w jakim miesiącu, e, miesiącu? Chyba w czerwcu, a więc w czerwcu zeszłego roku zaczęłam. Czyli około jedenaście miesięcy, prawie, nie. Coś źle policzyłam, ale od czerwca. <laughs> Jestem w najwyższej matmie, um, a więc nie to, że nie umiem liczyć, po prostu się pomieszałam. <laughs> Następne pytanie. Um, ulubiony kolor? Czarny. Czarny na sto procent, <laughs> jak widzicie. E, ostatnio, um, znaczy nie ostatnio, dawno, to wcześniej był czerwony i miętowy i teraz mi się zmieniło na czarny.
E, następne to nie jest pytanie, ale ktoś napisał hej, cześć, jak się masz? <laughs> Następne pytanie. Jaki masz telefon? E, mam Huawei'a P dwadzieścia, chyba? Huawei P dwadzieścia, to chyba nie jest Lite, to jest ten zwykły. Em, na nim nagrywam, a więc teraz nie sprawdzę, ale jestem prawie pewna. I bardzo mi się sprawdza, mam go chyba od dwóch lat już. Em, dopiero ostatnio, ostatnio zaczęłam myśleć o zmianie, ale zupełnie nic się z nim nie dzieje, jest mega fajny. Następne. Ile miałaś lat, jak wyjechałaś z Polski? Sześć. Wyjechaliśmy w dwa tysiące dziesiątym roku, teraz mam szesnaście lat. A więc dziesięć lat temu. Wow. <laughs> Em, następne pytanie. Grasz w jakieś gry komputerowe? Jak tak, to jakie? Eee, za bardzo to nie. Bardziej jak mam wolny czas, to spędzam go właśnie na moich social media albo na YouTubie i Netflix, w sensie, że albo oglądam YouTube'a i Netflixa. Em, na, w gry komputerowe nigdy nie grałam. E, czasami gram w P S trzy, bo mam. <laughs> Właśnie P S trzy, wiem, że em, no to jest dość stare, <laughs> ale e, mnie takie rzeczy interes- nie interesują, a więc nie muszę mieć najnowszych. A czasami jak mi się zachce pograć, to w Just Dance z znajomymi albo w Simsy. Uwielbiam Simsy. <laughs> Em, I nigdy ich nie miałam na komputerze, tylko właśnie na PlayStation. Następne e, pytanie. Twoja pasja. E, ja uwielbiam tańczyć. Moją pasją to jest taniec. Em, też uwielbiam grać w basketball. To jest chyba koszykówka po polsku. Mama? Basketball to koszykówka? Tak. E, lubię grać w koszykówkę i tańczyć. E, też lubię uczyć się nowych języków. I to chyba wszystko z takich najważniejszych dla mnie pasji. Em, ulubiona muzyka. Ja uwielbiam hip-hop, uwielbiam e, lo-fi music, e, pop, popu też słucham, rapu też, em, ale bardziej takiego, em, w sensie, że bardziej angielskie piosenki. Em, czasami słucham do polskiej muzyki, jak rodzice słuchają, ale za bardzo, e, za ba- e, bardziej po prostu wolę słuchać do angielskiej muzyki. Co cię skłoniło do tego, by założyć kanał? Um, chyba po prostu um, Poszukiwanie nowego hobby. Właśnie, żeby zacząć e, nagrywać vlogi, bo ja najbardziej chciałam vlogować. <laughs> Ja bardzo lubię mówić, bardzo lubię kamerę, bardzo lubię poznawać nowych ludzi e, i całą właśnie tą jakby backstory YouTube'a. Um, też oglądałam właśnie innych vlogerów, inne youtuberki, innych youtuberów. E, I podobało mi się to, co oni robią, e, jak to im wszystko wychodzi i też chciałam właśnie to wszystko spróbować. E, następne, przedostatnie już pytanie. E, od kiedy nagrywasz na YouTube? I to chyba, to chyba było wcześniej, od czerwca. I ostatnie pytanie, ulubiony youtuber. I teraz, <laughs> nie mam ulubionego youtubera e, albo youtuberki. Lubię oglądać wszystkich e, różne kanały o różnej tematyce, żeby po prostu um, jakby nie mieć narrow mind, żeby um, żeby po prostu była jakaś e, e, <laughs> nie wiem, jakie to jest słowo po polsku, żeby po prostu była jakaś różność. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale mam nadzieję, że wiecie. Um, ogólnie najbardziej to uwielbiam oglądać Naruciaka. A tak to to dosłownie lubię wszystkich oglądać, tym, którym subskrybuję, ich filmiki oglądam. Wiem, że czasami, czasami, czasa, <laughs> czasami nie mam czasu obejrzeć całych filmików, albo nie mam czasu oglądać filmików i tak zostawiam komentarze, bo em, lubię te osoby, lubię e, tych youtuberów, ale nie mam takiego ulubionego kanału. Mam nadzieję, że dobrze odpowiedziałam na pytania. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podobał ten filmik. Jeżeli macie e, więcej pytań, piszcie w komentarzach, na pewno będę odpowiadać. Em, I tak jak wcześniej mówiłam, jeżeli Wam się spodobało, nie zapomnijcie o dużej łapce w górę, o subskrypcji, o komentarzu i do następnego filmiku, kochani buziaczki. Mua! Pa, pa!
For your teenage problems got in the way now. Just lay back and relax for a big smile. It won't take long, only a minute. I promise it's worth it, so please don't quit it. And stay positive.